Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku serii gry Metro Last Light w wersji odświeżonej, tak zwanej REDUX, zainstalowanej na platformie GOG. Jesteśmy w trakcie pościgu cienia. Kroczymy dosłownie za cieniem. Musimy go złapać, żeby wszystko dobrze się skończyło. Mam nadzieję, że wszystko się dobrze skończy. Zobaczymy, co przyniesie nam ten odcinek, na który was serdecznie zapraszam. Pociąg ku przeszłości.
Я не верил ему. В такое нельзя поверить.
Nigdy nie wierzyłem i nic dziwnego, ale chan jednak mówił prawdę.
Но хан не обманул меня. Эта странная река вернула меня в прошлое.
Dziwna rzeka zabrała mnie w przeszłość, do chwili, w której wysłałem sygnał i zniszczyłem wszystkie cienie, a później rzuciła mnie w miejsce, w którym mogłem odnaleźć ostatniego przedstawiciela tej rasy.
В миг, когда я послал сигнал и уничтожил всех черных. А потом вышвырнула меня в место, где я могу найти единственного живого из них.
Bezbronne i niegroźne dziecko.
Беспомощного и безобидного детеныша.
Chan nazwał je ostatnim aniołem.
Хан назвал его последним ангелом.
Dobrze, wszystko się nagrywa, wszystko git, wszystko git, wszystko good, wszystko gad, tak? Dobrze. Gramy.
Поезд должен быть где-то рядом. Я это чувствую. Ты слышишь?
Dobra, no, trzeba naładować. O, tak, tak.
Это он! Мы не ошиблись!
A, to my go gonimy dosłownie.
Скорее! Догоняем!
<laughs>
Красные!
Co ja strzelam? O! He, he. Dobrze, mam dużo amunicji i fajną szczelbę ku temu. O, tutaj.
Держись, Артем!
Ło, co on mi dał? Znaczy, to nie ja. Nie. Akcja, akcja, elewacja.
Еще двое! Огонь!
He, to się patrzy.
Держись, Артем! Давай! Не дадим нас обогнать!
No. Dobra. W ogóle wyłączę latarkę. Albo włączę, albo wyłączę, wyłączę, wyłączę.
Вот он! Как только поравняемся с поездом, перепрыгивай, иначе остановить его нам не удастся. Красные!
Dobra.
Они уже на поезде!
Byli szybsi. Okej, dobra, dobra, dobra.
Пойдем по параллельному пути!
A co, skręci? A, ten skręcił, a my... Aha, dobra, okej.
Огонь!
Niezła obstawa.
Скоро пути сблизятся, Артем! Тебе придется прыгать!
Dobra, okej, będziemy skakać.
Иди в вагон с клетками и освободи черного!
Dobrze, będziemy skakać, dobra.
А потом рви стоп-кран!
To nie. O.
Я постараюсь не отстать!
Wow, wow. Teraz będzie trzeba skakać.
Давай, пошел!
I hop. Dobra, wskakuj, wskakuj, bo zaraz cię coś chyrchnie tam. Na farciku, z fartem. Dobra. Ale akcja. Nie dadzą podbiec. Nie. Jak w Call of Duty. Pościg. Chan. Nigdy nie wiadomo, czego się po nim spodziewać. Nie wiem nawet, kim on jest. Podróżnym filozofem, czarodziejem, gościem z innego wymiaru. Jak zarabia na życie? Ocalając ludzi, czy zabijając ich? Gdy jestem z nim, wydaje mi się, że nic nie wiem o życiu i świecie, w którym żyję. On przekazuje mi rzeczy, których nie umiem wyjaśnić i nigdy nie będę umiał. Oczywiście staję się przez niego absurdalnie, a absurd jest logiczny i neutralny. A jeśli on ma rację? Jeśli cienie nie są demonami, nie są diabelskim pomiotem, tylko aniołami, co jeśli mogą nas ocalić? Co bylibyśmy w stanie poskromić? Tararara. Dobra, okej, nic nieważne. W stanie poskromić zwierzęce instynkty i znaleźć z nimi wspólny język. A co jeśli ten mały cień siedzący w klatce w pociągu? A co jeśli on naprawdę jest ostatnim aniołem? Co jeśli nas osądzi i wyznaczy sprawiedliwą karę? Najpierw żeśmy wysadzili całe miasto, a teraz lecimy uwolnić tego jedynego ostatniego. Dobra, ja się tutaj zaraz z wami, o, po tym pobawię. Ty. A to jest opór gratów. Chyba sobie ja robisz. Dobra. Nie? Jaka miejscówka. Ło. Co? Aha, jest.
Czy on rozumie, że to ja go uratowałem? Aha. To było jak on był mały. To było w książce, jak wyszli jako dzieci na zewnątrz. Pierwszy raz, na botanicznej. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Мама. Мама! Мама!
Artiem, мальчик мой, какой ты большой стал.
Мама, мне страшно.
Не бойся, ничего не бойся, мой милый.
Мама, не уходи. Я совсем один.
Теперь ты не один. Теперь ты первый.
Aha.
Мы помнили тебя и ждали. Мы могли помнить мысли всех наших. А ты всех убил. Теперь я один.
Takie buty. Co jest? To jest przerywnik firmowy, ja nic tutaj nie ruszam.
Конечно, я не смог убить его.
Dziecko.
Но пока я сам жив, пока бьется мое сердце, я буду его защищать.
Oczywiście, że nie mogłem go zabić i póki żyję, dopóki moje serce bije, będę go bronił.
Хан говорит, мы как-то сможем использовать его, чтобы остановить войну.
Chan mówi, że dzięki niemu możemy zapobiec wojnie.
Да, он способен творить чудеса, но я не хочу его использовать.
Tak, on może dokonywać cudów. Ale ja nie chcę go używać.
Его война кончилась, когда я навел ракету на его дом, на его семью.
Jego wojna skończyła się, gdy wycelowałem rakiety w jego dom, w jego rodzinę. Okej, dobra, lecimy dalej. Tutaj nie ma sensu teraz tego w żaden sposób przerywać.
Вверх. Воздух. Вверх.
Okej.
Черный. Вверх.
Dobra, jest na powietrzu teraz.
Тут хорошо. Вокруг сияние. Внизу трудно дышать. Плохо жить. Ты меня отпускаешь? Ты меняешься. Я буду идти там, где сияние, но рядом с тобой.
Aha. Dobra, mam nową maskę. Czyli co, mam za nim iść, tak? To się pociąg wykoleił.
Wezmę sobie to i powinno mi wystarczyć. Drą mordę. Tu są. Dobra, nieważne. Nie będę na nie zwracał uwagi. A może jednak trzeba? Nie wiem, czy ja dobrze idę, czy ja źle idę. Czy chciałbym? To teraz dobrze idę, dobra. Tam było coś, takie dojście. Wejście do małego tunelu. Myślałem, że tutaj trzeba iść. Nie, to ja z miłą chęcią zobaczę, co tu jest. Aha, to nie da się tutaj wejść. Okej, myślałem, że tutaj trzeba wejść. Z powrotem pod ziemię, jak ten szczur, ale niestety. A propos, to ma takie właśnie szczurowate ogon, tak jakby zmutowane szczury były. Drące morda. Oho!
Я помогу видеть.
Aha. Pomaga widzieć.
Не понимают, как ты видишь. Боятся. Устал.
Okej. Zaczęły się mnie bać i wycofywać. Mordka taka średnia, bym powiedział. Do spotkania w jakiejś ciemnej bramie. <laughs> Okej. Da się? Nie, nie da się.
Ты и другие люди сильные. Вы можете убить всех.
Tak. Stalker jakiś chyba. Nie, cicho. Cisza.
Я пойду с тобой. Ты знаешь нужное мне.
A.
Пока не могу понять. Что-то важное.
Co tam było? Troll pod mostem przecież, no pewnie, że to tam troll musi być. No ty chyba sobie jaja robisz. Kruca fuks.
Nie wiem, czy ja dobrze idę, czy ja źle idę. Teraz dobrze idę. Ciekawe, co tam było. No dobra, nieważne. Tam był troll podmostowy na mnie czeka. Grzybki? Mogę zjeść?
Здесь много голодных. Считают тебя пищей.
Aha, dobra, muszę już.
Вы все носите вещи. Я тоже хочу, как ты.
Okej. Jestem... Nie wiem, co powiedzieć. Gdy pytają mnie, a to prolog. Przypomniałem sobie, dlaczego jestem odporny na wpływ cienia. Przecież jestem wybrańcem, choć się takim nie urodziłem. Stałem się wybrańcem w dniu, w którym otworzyłem śluzę w dniu, w którym miałem umrzeć. Miały mnie rozszarpać dzikie bestie, a ten cień mnie ocalił. Byłem pierwszym człowiekiem, którego spotkali. Po prostu tak wyszło. I zanim w ogóle zdążyłem się przestraszyć, on mnie dotknął. W taki sposób one nawiązują połączenie. Trudno to zrobić dorosłemu, ale dzieci nie są jeszcze ukształtowane, ich dusza jeszcze nie stwardniała. Łatwiej się do niej dostać. Tak właśnie stałem się pierwszym. Dobra. Dziękuję. Dobra, lecimy, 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 lecimy dalej. Tutaj nie ma co mi trężyć ze względu na to, że tutaj po prostu polują wszyscy na mnie. On to powiedział, głodni są wszyscy. Jeszcze 3 minuty na... Coś tu łazi? Dziękuję. Mam full baterię, dobrze. Trzeba sprawdzić, czy jest naładowana. Nie, dobrze. Mógłby pomóc widzieć teraz, patrzeć w sensie. Ale nie chcę. Powiedział, że jest zmęczony. Mam sobie radzić. I dobra, wyłączmy to. Szafy nieotwieralne? Nie, w żaden sposób. Przejdźmy dalej. Uciekł. Da się zamknąć ze sobą? Nie.
O! Pukawencja. I to taka mocna pukawencja, to ja sobie ją wezmę, poproszę. Ona jest ze tłumikiem. Ze tłumikiem. Tak jest. Dziękuję. Dobra, fajnie. Fajnie. Wyłączę to. Bo mi nie jest do niczego potrzebne. Wszystko trzeba przeładować. Tu, tu, tu. Dobrze, jest okej. Co to za darcie mordy? Skrzydła. Szybko przebiec.
Смотри, я как ты. С вещами.
Ty gościu. Nie, nie strachaj mnie. Oni tu chyba właśnie jechali w... Oni jechali właśnie chyba w tym momencie, gdy to się stało wszystko. Nie wiem, czego zabiłem, czy on leciał? O, ale dostał parę kulek. Co za upierdliwiec, ja nie wiem. Ja pierdzieloza. Miał farta, że właśnie akurat nie trafił w krę, nie? W krę na rzece. Jeszcze pociągiem w łeb dostać to jest po prostu ciuchciają, w sensie wagonikiem i w ogóle.
Берегись!
Dostał parę kulek. Dobra, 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 tutaj. Ja nie wiem, gdzie tutaj iść teraz. Dobra, na pewno nie tu. Tam. Nie, chyba jednak nie. <laughs> Sorry, Artiem, że ja tobie to robię, ale... No jeszcze żyje? O. Koniec. Dziękuję. Naciśnij V, aby szybki cios. Jeps. Nic, nic fajnego. Nie to. O. Tu mam iść tam. Dobra, okej. To jednak taka przypominajka jest bardzo potrzebna.
Teraz pokazuje mi, że mam iść tam. Aha, dobra, muszę uważać pod nogi w ogóle. Na szybko, to jest coś do podniesienia? Nie, dobra, dobra, tutaj. <gasps> Uuu, ktoś go upolował. Ja nie wierzę, ale to jest... Nie, to mam. Notatka. W dniu, w którym otworzyłem śluzę i wyszedłem na martwą powierzchnię, ryzykując życie własne i swoich przyjaciół. Bardzo tęskniłem za matką. Cień mnie zobaczył. Zobaczył samotną sierotę, samą na całym świecie. Dotykając mojej duszy on jakby mnie adoptował. Od tej chwili ich obecność nie wywoływała we mnie strachu ani bólu. Miałem dorosnąć i stać się łącznikiem pomiędzy ludźmi a cieniami. Mostem pomiędzy dwoma światami. Przyszły na wogn, żeby mnie odnaleźć. Żebym przypomniał sobie o swojej misji. Dobra, biegniemy, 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 tutaj nie ma co. Tutaj, hop. Hop. Tutaj ktoś jest. Dobra, szybko, szybko. Ja nie chcę walczyć z tymi krewetami, bo to szkoda mi na nich amunicji w ogóle. To szkoda.
Ваши дома? Какие высокие. Вы сделали город? Какой огромный. А почему теперь ваши внизу? Почему так мало?
No niestety to się stało tak, że się...
Вы убили всех. Своих. Странно.
Most.
Какие бы планы относительно него я ни строил, маленький черный повсюду следует за мной.
Mały cień nie wydaje się przejmować moimi intencjami wobec niego.
Будто я никогда не хотел его смерти.
Idzie za mną, jakby mi ufał, jakby nasze losy były ze sobą ściśle związane.
Будто нас связала судьба.
Okej. Most. Tak sobie myślę, że po moście chyba przejdziemy już w kolejnym odcinku. Cień nam będzie towarzyszyć. Okej, zobaczymy, co się stanie dalej. Mi nic innego nie pozostaje, jak wam podziękować za to, że tu byliście, widzieliście, oglądaliście, a przede wszystkim wytrzymaliście na razie. Cześć!